Dzień dobry Państwu, Marcin Szołajski, Szołajski Legal Group, radca prawny i partner zarządzający kancelarii oraz partner portalu frankowiczu działaj kropka p l. Proszę Państwa, kontynuujemy cykl o wygranych Frankowiczów z bankiem mBank. E, tym razem bardzo ciekawy wyrok, również jeden z najnowszych, z dwudziestego siódmego października dwa tysiące dwudziestego roku. Jest to wyrok, w którym Sąd Okręgowy w Warszawie zasądził nad, zwrot nadpłaty Frankowiczowi, który spłacił już kredyt frankowy, e, i ten zwrot nadpłaty nastąpił w wyniku odfrankowienia. Przejdźmy do szczegółów. Proszę Państwa, dwudziestego siódmego października dwa tysiące dwudziestego roku Sąd Okręgowy w Warszawie rozpatrywał, e, sprawę Frankowicza, który miał już spłacony kredyt i, e, kwestionował klauzule zawarte w umowie. Sąd Okręgowy jednoznacznie potwierdził, że po pierwsze, yy, tą umowę należy odfrankowić, dlatego że zawierała klauzule abuzywne. Po drugie, że, yy, w tymże, w tejże umowie były zapisy dotyczące stosowania przez bank własnej tabeli kursowej. A zatem ten przepis, który, yy, te, to postanowienie umowne, które właśnie zawierało te, te, te zapisy o tabeli kursowej, były abuzywne. To bank sam określał wysokość zobowiązania Frankowicza wobec banku. Kolejna rzecz, na której, y, Sąd Okręgowy oparł wyrok o odfrankowieniu, było naruszenie przez bank, y, mBank obowiązku informacyjnego. Nierzetelnie i niewystarczająco zostali Frankowicze poinformowani o tym, jakie jest ryzyko związane z wzięciem kredytu walutowego, e, a podpisywane przez nich oświadczenia były, ym, traktowane jako dokumenty, które były warunkiem udzielenia kredytu i nie świadczyły o tym, że ci Frankowicze byli właściwie poinformowani. I trzeci element, na którego podstawie Sąd Okręgowy w Warszawie odfrankowił kredyt i zasądził na rzecz Frankowiczów zwrot nadpłaty, to była asymetria ryzyka. Ryzyko walutowe było całkowicie przerzucone na kredytobiorcę, na konsumenta. Bank nie ponosi żadnego ryzyka związanego z udzieleniem kredytu walutowego. Co za tym idzie, e, Sąd Okręgowy, odfrankowując ten kredyt, na podstawie tych elementów, o których wcześniej powiedziałem, zasądził na rzecz Frankowicza zwrot nadpłaty ponad sześćset pięć tysięcy złotych. Ponadto zasądził na rzecz Frankowicza od banku zwrot kosztów zastępstwa procesowego, czyli jego, e, pełnomocników, e, profesjonalnych, oraz zwrot od banku na rzecz Frankowicza kosztów sądowych. Proszę Państwa, wyrok z dwudziestego siódmego października, podsumowując, potwierdza, że po pierwsze takie umowy mogą być odfrankowione albo unieważnione. Po drugie, Frankowicze, którzy Spłacili już kredyt, mają nadal prawo do zwrotu nadpłaty, nawet jeżeli sąd odfrankuje ten kredyt, czyli odwalutuje, to i tak, i tak ta nadpłata się należy. W związku z tym, co należy robić? Należy działać. Zachęcamy Państwa do tego i y, potwierdzamy, że Szołajski Legal Group prowadzi takie postępowania i pomaga Frankowiczom. Dlatego frankowiczu działaj kropka p l. Bardzo dziękuję. Marcin Szołajski, Szołajski Legal Group, radca prawny i partner zarządzający kancelarii. Do usłyszenia.